Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania filmiku z cyklu Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Dla osób, które pierwszy raz trafiły na ten filmik, taka informacja. W tych filmikach odpowiadam na Wasze konkretne pytania, na pytania, które do mnie wyślecie. W opisie pod filmikiem jest link do mojej strony internetowej, poprzez którą możecie zakupić właśnie takie odpowiedź na takie pytanie w takim filmiku. Jest podany także adres mailowy, na który możecie wysłać takie swoje pytania. Koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest 10 zł. Raz w tygodniu przygotowuję takie filmiki, zbieram pytania od Was i właśnie wróżę Wam. I teraz tak, kochani, zaczynamy. Dzisiaj kilka osób zamówiło u mnie taką wróżbę. W opisie pod filmikiem będzie umieszczona czasówka, czyli osoby zainteresowane będą mogły bezpośrednio na swoją wróżbę kliknąć. Pierwsza pani, która do mnie się zgłosiła, pani Marta. Pani Marta podaje mi tutaj swoją datę urodzenia i jej pytanie. Na początku stycznia czeka mnie rozmowa z szefową. Jak przebiegnie ta rozmowa? Jakie uwagi, zastrzeżenia ma do mnie, do mojej pracy? Jak powinnam się przygotować do tej rozmowy? Czy ona domyśla się, że szukam innej pracy? Jak zareagowałaby na informację, że chcę odejść? Już patrzę. Pani Marta. I teraz tak, Pani Marto, może być tak, że rozmowa ta będzie przesuwana, czyli nie w tym terminie, w którym Pani sobie planuje. Może być tak, że szefowa nie będzie miała czasu, że będzie odkładać, trzeba będzie znaleźć inny termin. Czy ona ma jakieś zastrzeżenia do Pani pracy? Nie sądzę, żeby miała jakieś konkretne zastrzeżenia, natomiast może się domyślać, że Pani jakby jest jedną nogą już poza tą pracą. Dlatego też nie bardzo bierze Panią pod uwagę, jeżeli chodzi o jakieś plany zawodowe w jej firmie. Jak przygotować się do tej rozmowy? Merytorycznie przede wszystkim tutaj karty mi pokazują, wykazać się wiedzą, wykazać się kompetencją i przede wszystkim swoją własną siłą. Jak zareagowałaby, że Pani chce odejść? No, na zasadzie raczej, no cóż, taka Pani decyzja, taka Pani wola, no to Pani odchodzi. Jakby nie widzę tutaj, żeby miała, nie wiem, Panią namawiać do zostania, czy proponować Pani coś innego, konkretniejszego.
Czyli jak ta w ogóle rozmowa przebiegnie dla Pani? Powiem tak, tutaj Pani Marto, karty mi pokazują, że przede wszystkim ważne jest, żeby Pani zdecydowała się, czy dążyła do tej rozmowy, bo może być tak, że to będzie przesuwane, przesuwane i może Pani być w końcowym rezultacie po prostu niezadowolona. Także tak to wygląda na ten moment. Dziękuję ślicznie Pani Marto. Następna osoba, która prosiła, aby używać tylko i wyłącznie inicjałów, czyli to będzie Pani W i Pani W pyta o Pana W. I pytanie, czy powinnam kontynuować znajomość z Panem W? I oczywiście ja mam tutaj podane prawdziwe imiona, prawdziwe daty urodzenia. Czy powinna Pani? I teraz tak, Pani W, nie mi mówić, co Pani powinna robić, a co Pani nie powinna robić. To jest Pani życie, Pani decyzja i Pani za nie odpowiada. Ja w kartach będę szukała odpowiedzi, czy korzystne dla Pani jest kontynuowanie dalej tej znajomości. I teraz tak, Pani W, karty mi pokazują tutaj, że przede wszystkim jest nieszczerość w tych relacjach, to takie trochę udawanie, krok do przodu, dwa do tyłu i tak naprawdę ta relacja bardziej wygląda jako znajomość, jako jakaś przyjaźń, niż tak naprawdę jakieś budowanie jakichś takich konkretnych właśnie relacji. Czy korzystne dalej jest kontynuowanie? Myślę, że tak. Karty pokazują, że jak najbardziej, natomiast podejść do tego bardziej na zasadzie bardziej lekko, o tak może nazwę, potraktować pana W jako znajomego, jako przyjaciela, kolegę, natomiast nie oczekiwać zbyt wiele. Pozwolić, żeby ta znajomość, ta relacja, ona jakoś sama zaczęła nabierać kolorów, nie przyspieszać niczego i nie udawać, jeżeli coś pani właśnie nie pasuje w tych relacjach. Także czy kontynuować? Karty pokazują tak, tylko po prostu nie obiecywać sobie zbyt wiele. Dziękuję ślicznie.
Następna pani. <clears throat> Pani, która poprosiła o pseudonim Ika. Mam tutaj podane imię pani i datę urodzenia i pani zadaje trzy pytania. Pytanie numer 1. Czy w przyszłym roku w moim życiu pojawi się odpowiedni, to znaczy dobry mężczyzna, z którym stworzę udany związek? Pani Ika. I już patrzę. Czy w przyszłym roku, czyli rozumiem w tym roku, bo teraz już mamy początek 2021. Czy uda się Pani stworzyć taki związek właśnie w tym nadchodzącym 2021 roku? Karty mi pokazują, że jak najbardziej ma Pani szansę. Od losu ma Pani tutaj kartę rycerza. Natomiast w tym momencie proszę pamiętać, że to jest energia na dzień dzisiejszy i to od Pani ostatecznie zależy, jak to będzie wyglądać. Na ten moment karty pokazują, że wprawdzie jak najbardziej jest Pani otwarta na nową znajomość, na budowanie relacji, ale nie do końca ma Pani przepracowaną przeszłość. Tutaj po drodze w tym roku może pojawić się mężczyzna, z którym już próbowała Pani jakieś relacje budować i może być tak, że on będzie, nazwijmy to, niepotrzebnie zawracał Pani głowę i przez to tak naprawdę może Pani zrezygnować z tej nowej znajomości, którą tutaj los Pani na Pani drodze postawi. Także Pani Iko, jest takie powiedzenie, że dwa razy nie wchodzi się do tej samej wody. Jeżeli do tej pory nie wyszło w relacji z kimś, no to jest małe szanse, że tak naprawdę może coś się nowego zadziać. Oczywiście nie jest to niemożliwe, ale biorąc pod uwagę życie i biorąc pod uwagę to, co mi karty tutaj pokazują, może być tak, tak jak mówię, że bardziej ten mężczyzna będzie zawracał głowę, niż tak naprawdę chciał budować takie dobre relacje. Tych znajomości w tym roku może być kilka stanąć na Pani drodze i ważne jest, żeby Pani tutaj te swoje obiekcje, te swoje lęki pokonała. Czasem jest lepiej zaryzykować i zobaczyć, co się stanie, niż tak naprawdę w pół drogi wycofać się, bo co powiedzą inni, a właściwie bo mi to wypada, czy mi tego nie wypada. Nie analizować, nie zakładać niczego z góry i przede wszystkim poznawać ludzi i otwierać się właśnie na takie dobre relacje.
Czy uda się Pani ten związek stworzyć? Karty pokazują, że szanse są jak najbardziej, ale na przeszkodzie właśnie stoi wchodzenie to w relację z kimś z przeszłości, więc tutaj proszę nad tym popracować. Dziękuję ślicznie. To było pytanie numer 1. I pytanie numer 2. Czy nowa działalność zawodowa przyniesie mi spełnienie? Mam na myśli satysfakcję emocjonalną i finansową. I tutaj Pani pisze mi, co to jest za działalność. I patrzymy, czy ta działalność przyniesie Pani satysfakcję finansową i osobistą. Pani Iko, jak najbardziej. Ja uważam, że Pani w tym się odnajdzie. Jeżeli Pani przestanie słuchać dobrych rad otoczenia, znajomych, typu słuchaj, to nie dla ciebie, a na tym nie zarobisz. I tutaj karty pokazują gdzieś wokół Pani osoby, które tak naprawdę zazdrosne są, które mogą Pani podcinać skrzydła i może być tak, że Pani tak naprawdę tą działalność w tym momencie trochę tak po macoszemu traktuje. Na zasadzie, no chciałabym, ale nic właściwie z tym nie robię. Jeżeli tak naprawdę, bo to w tej działalności ma Pani szansę naprawdę się zrealizować, podszkolić się, zdobyć nową wiedzę, poczuć się tutaj profesjonalistą w tej dziedzinie, ruszyć się, czyli zacząć to ogłaszać, zacząć reklamować, zacząć w tym działać. I uważam, że bardzo szybko tutaj mniej więcej początek wiosny powinno to Pani bardzo mocno ruszyć do przodu. Proszę pamiętać, że samo nic się nie dzieje. Jeżeli z takim nastawieniem jak w tej chwili Pani do tego podchodzi, czyli siedzę i czekam, aż samo coś się rozwinie, to się po prostu nie rozwinie. Czyli tutaj nie słuchać ludzi, poczuć to swoim sercem, tak jak mówię, zwiększyć tutaj swoją wiedzę na ten temat i po prostu działać, a ma Pani szansę, że to naprawdę bardzo szybko i bardzo pięknie Pani się rozwinie. Pytanie numer 3. Czy spotkam się z moim synem? Pani Iko, tutaj Pani mi pisze uzupełnienie do tego pytania. Ja nie będę tutaj jego czytać, tak jak Pani sobie prosi, tak jak Pani prosi.
I teraz powiem tylko tyle. Ja na to kart nie będę stawiać, bo uważam, że to jest bez sensu. Dlaczego? Dlatego, że odpowiedź brzmi tak, spotka się Pani. My inkarnujemy się w grupie dusz, w tak zwanej rodzinie dusz, takie bratnie dusze. I takie dusze co wcielenie jakby przybierają różne role w naszym życiu. Są to nasi partnerzy, nasze dzieci, nasi bliscy znajomi. I tutaj, kiedy kończymy reinkarnację w tym wcieleniu, idziemy jakby, jest okres między reinkarnacjami i tam właśnie spotykamy się z takimi duszami, duszami bliskimi, duszami osób, gdzie bardzo silna więź nas łączyła. I wtedy jakby potrafimy zrozumieć, dlaczego tak, nie inaczej się potoczyły te nasze losy. Dlaczego na takie, nie inne zdarzenia nasza dusza zgodziła się, bo dusza pani syna i pani przed tym wcieleniem, przed obecnym wcieleniem, wy umówiliście się właśnie na takie, nie inne wydarzenia. Nie po to, żeby miało was to, ja powiem brzydko, wam to dokopać, tylko po to, żeby na bazie tych trudnych wydarzeń, żeby dusza nabrała doświadczenia, żeby dusza wzrosła, żeby dusza czegoś nauczyła się. I tutaj proszę być pewną, że spotka Pani się z synem. Dużo dobrego, Pani Iko. Dobrze. Następna osoba, Pani Kasia. Pani Kasia podaje mi tu swoją datę urodzenia i pyta o Pana. I mam imię i datę urodzenia Pana. Co czuje do mnie, czy mnie kocha? I już patrzę. Pani Kasia i Pan. Zacznę od drugiego tutaj członu tego pytania, czy kocha. Pan, który ma bardzo duży problem z wyrażaniem emocji, uczuć. Pan, który najprawdopodobniej nie ma takich wzorców. Bardzo mocno jakby te swoje emocje, swoje uczucia chowa w sobie. Tutaj dobrze by było poszukać przyczyny po prostu w jego dzieciństwie, w jego relacjach z rodzicami, dlatego że tamten jakby problem powstał. Jakie ma uczucia? Uważam, że tutaj żywi do Pani ciepłe uczucia, widać zainteresowanie, ale tutaj on mi się pokazuje w karcie maga, czyli tak naprawdę z jednej strony uczucia są, ale z drugiej strony on sam nie wie, co ma z tym zrobić. On nie wie, czy ma być z Panią, czy nie. Właściwie po co mu to, Ta relacja do czego. To tak jakby trochę chciałbym, a boję się. Jednego dnia może wykazywać duże zainteresowanie po to, żeby drugiego zupełnie gdzieś ucichnąć. Na pewno potrzebuje czasu, żeby się z tym zmierzyć, żeby tak naprawdę zrozumieć te swoje uczucia. Odpowiadając na pytania, czy żywi, co czuje do Pani? Sympatię, zainteresowanie, natomiast nie jest to miłość, chociażby dlatego, że on sam nie wie, co to jest miłość i tak jak powiedziałam, ma trudności z wyrażaniem swoich uczuć. Ok. Tutaj biorę następną kartkę. Następna pani prosi o pseudonim Maja i mam tutaj jej datę urodzenia i prawdziwe imię. Kiedy w moim życiu pojawi się mężczyzna, z którym będę mogła stworzyć trwały związek? Już patrzę. Auć. Bardzo mocno poranione serducho ma Pani. Bardzo dużo jakby takiego żalu do losu. Trzyma Pani w sobie. Ciężko Pani zapomnieć, odciąć się od tej przeszłości i to też powoduje to, że ciężko Pani zdecydować się, czy przyciągnąć odpowiedniego mężczyznę do swojego życia. Pani Maju, Pani siedzi i czeka. Czeka, aż ten właściwy się pojawi. Natomiast powiem tak, jest Pani, przepraszam, że powiem wprost, jest Pani niewidoczna. Dlaczego? Dlatego, że Pani nie wychodzi ze swoją energią, nie szuka tak naprawdę fizycznie. I tutaj ja rozumiem, że 2020 rok był trudnym rokiem do takich nawiązywania relacji bezpośrednich. Natomiast zawsze są inne metody właśnie znalezienia czy nawiązania nowych znajomości, nowych relacji. I ważne jest, żeby wyjść z tego swojego zamknięcia, z tej swojej sfery komfortu, uporządkować tą przeszłość, czyli tutaj pogodzić się z tym, co było, zaakceptować to, nie rozdrapywać tego i po prostu zacząć działać, wyjść z inicjatywą, a wtedy dopiero pojawią się szanse na zbudowanie związku.
Na ten moment nie umiem Pani odpowiedzieć kiedy, bo Pani pyta o kiedy. Dlaczego? Dlatego, że właśnie Pani nie podejmuje działań. Jeżeli nie podejmie Pani działań, no to kurczę, no to nigdy. I tutaj ważne jest, żeby dać swoją energię. A wtedy, bo obok ma Pani rycerza buław, wystarczy tak naprawdę zrobić krok do przodu, a może od razu, to nie jest dobre słowo, bardzo szybko pojawi się ktoś godny zainteresowania i wtedy będzie można określić, kiedy ten związek zaistnieje. Szansę oczywiście ma Pani na taki związek. Tutaj około kwietnia to jest dobry czas na nawiązywanie takich trwałych relacji dla Pani. Także tutaj Pani Majo wyjść z tej swojej sfery komfortu, wyjść z tego zamknięcia, a pojawi się odpowiednia osoba koło Pani. Dużo dobrego życzę. Dziękuję ślicznie. Kochani, to były czytania na dzisiaj, to były wróżby na dzisiaj. Z mojej strony to wszystko. Ja życząc Wam dużo, dużo dobrego, pozdrawiam.